Miałem w szkole kolegę, który zawsze nosił długi rękaw, nawet latem. Nikt nie wiedział dlaczego, ale plotki krążyły, że ma tatuaże, blizny albo po prostu jest dziwakiem. Unikał rozmów, trzymał się z boku. Nauczyciele patrzyli na niego z niechęcią, a niektórzy uczniowie z pogardą. Pewnego dnia nauczyciel W F u kazał mu zdjąć bluzę. Nie mogę, odpowiedział cicho. To pała za brak stroju, wrzasnął nauczyciel. Wtedy Marek wstał i odsłonił przedramię. Na skórze miał wypalone cyfry, datę i godzinę. Mój ojciec był alkoholikiem. To jego prezent na moje trzynaste urodziny. Powiedział to tak spokojnie, że aż zrobiło się ciszej niż na egzaminie. Nikt nie drgnął. Czas jakby się zatrzymał. Nauczyciel zbladł, ale po chwili odparł. To nie powód, żeby łamać regulamin. Klasa zamarła. Wtedy Julia, która zwykle nie odzywała się do nikogo, wstała i założyła swoją bluzę. Też dostanę jedynkę za brak regulaminowego stroju? Spytała. Jej głos drżał, ale patrzyła nauczycielowi prosto w oczy. Jeszcze trzy osoby poszły w jej ślady. Jeden z chłopaków rzucił koszulką na podłogę. Nauczyciel otworzył usta, ale nie wydobył się z nich dźwięk. W końcu dyrektor, który akurat przechodził korytarzem, zapytał: co się tu dzieje? Lekcja wychowawcza, odpowiedział Tomek. Taka, jakiej nigdy nie mieliśmy.